Gdy na ustniku Twojego bidonu pojawia się czarny nalot, to sygnał, że należy pozbyć się niechcianego życia. Pokażę Ci, jaką mam metodę na czysty bidon. W tym celu należy rozłożyć ustnik na czynniki pierwsze, wlać ciepłą, niegorącą wodę do bidonu, wrzucić wszystkie elementy ustnika. Jedna lub dwie tabletki Corega Tabs powinny wystarczyć. Odstaw bidon na godzinę lub dłużej. Dokładnie wypłucz każdy element pod bieżącą wodą. Nie żałuj wody do usunięcia roztworu. Sprawdź, czy nic nie zostało. Złóż ustnik i gotowe.